Cześć! Dzisiaj chcę zrobić coś, czego jeszcze nigdy nie robiłam. To znaczy powtórzę film, który już kiedyś nagrałam. Dokładnie mowa o filmie na temat, jak zrobić magiczne kółko, czyli inaczej tak zwany Magic Ring. Film, który znajduje się na moim kanale, ma sporo wyświetleń, sporo z Was w komentarzach pisze, że super, że fajnie nakręcony, że udało im się zrobić Magic Ring, ale jest też kilkanaście komentarzy, że nie umiem, nie potrafię, nie wychodzi mi, za szybko. No i te komentarze spędzały mi trochę sen z powiek. Postanowiłam, że nakręcę film jeszcze raz, już bogatsza o Wasze uwagi. Postaram się, żeby to był film z większym zbliżeniu, wolniejszy. Ponadto pokażę dwa sposoby na zrobienie Magic Ring. Ten, który pokazywałam w poprzednim filmie, tak jak mówię, po prostu wolniej, być może i dokładniej. I drugi. Każda z Was będzie mogła sobie wtedy wybrać ten, który jej bardziej będzie pasował, czy też będzie wychodził. Jeżeli ten film Ci się spodoba, to kliknij proszę łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz przegapić moich kolejnych filmów, to subskrybuj kanał. Miło mi też będzie, jeżeli podzielicie się swoimi uwagami w komentarzach pod tym filmem, czy teraz już jest to jaśniejsze, bardziej czytelne i czy po prostu udało Wam się zrobić z tym filmem magiczne kółko. Do wykonania magicznego kółka użyję włóczki, której zazwyczaj używam, czyli włóczki Yarn Art Jeans i szydełka 2,5. Oczywiście Magic Ring robicie za pomocą takiej włóczki, jaką macie w schemacie i takim szydełkiem. Na pewno łatwiej to wychodzi na cieńszych włóczkach. Są włóczki, których ja również nie potrafię zrobić Magic Ring, na przykład włóczka typu Himalaya. Wtedy po prostu robię dwa oczka łańcuszka i wbijam te 6, czy też 8, czy ile jest tam w schemacie półsłupków, w te pierwsze oczko. Też nie widać wtedy dziurki w tych puchatych, grubszych włóczkach. Dobrze, zacznę od tego pierwszego sposobu, który pokazywałam Wam już w moim pierwszym filmie. Czyli jeszcze raz. Chwytamy sobie palce, tak jakbyśmy pokazywali trzy, tak? Trzy palce mamy: kciuk, wskazujący i środkowy. Nawijamy nitkę na palec wskazujący. Tutaj trzymamy ten cieńszy koniec. Następnie oplatamy od wewnętrznej strony dłoni tą cieńszą nitką palec środkowy.
Tak, pokażę jeszcze raz. Tak, tu trzymamy ten dłuższy koniec, tu sobie przytrzymujemy palcami, nawijamy na palec wskazujący, następnie tą krótszą nitką owijamy, zaczynając od wewnętrznej strony palca, palec środkowy i dokładamy sobie tą nitkę tutaj do kciuka. Tu sobie możemy poprawić. Musi być dosyć ta nitka naprężona. Tu sobie przytrzymujemy tymi palcami te dwa końce. Teraz wbijamy się szydełkiem pod tą nitkę tutaj przy palcu wskazującym. Następnie sięgamy po ten dłuższy koniec nitki, który mamy tutaj i przeciągamy ją przez pętelkę. Tak, jeszcze raz pokażę. O, tu sobie poprawię, żeby był ten naciąg. Wbijam się szydełkiem pod nitką przy środkowym palcu. Zahaczam o ten dłuższy koniec nitki i przeciągam. Jeżeli w schemacie macie, że musicie zrobić magiczne koło z półsłupków, to robicie w tym momencie jeszcze jedno nawinięcie i przeciągacie, robiąc oczko łańcuszka. Jeżeli to mają być półsłupki nawijane, zróbcie dwa oczka łańcuszka. Jeżeli słupki, to trzy oczka łańcuszka, tak? Czyli jeszcze jeden musiałby być i jeszcze jeden. Mamy w tej chwili tutaj ten nasz Magic Ring, znaczy nasze kółeczko na palcu środkowym. Ja czasami sobie, ponieważ ta nitka mi się na przykład rozszerza, zdejmuję z tego palca i zakładam z powrotem. Ta krótsza nitka idzie nam równolegle tutaj przy tej pętelce. O. Tak, i w tym momencie zaczynamy robić półsłupki, wbijając się pod te dwie nitki, czyli wbijamy się w okrąg, ale też zawijamy się wokół tej krótszej części nitki i robimy tyle półsłupków, ile mamy w schemacie. Ja zrobię 6. Dosyć istotne jest, jak nie najistotniejsze, to, żeby nie zaciągać zbyt mocno. To wiem, że to jest trudne, że na początku przygody z szydełkiem często ma się skłonność do zaciskania, do takiego trzymania ściśle nitek. Ważne jest, żeby ta nitka nie była zbytnio naprężona, żeby to wszystko było luźne, bo jak za mocno zaciśniemy tutaj, to potem ciężko nam będzie magiczne koło wykonać. Więc robię 6 półsłupków. 1. Znów wbijam się pod nasz okrąg, zahaczam. Drugi półsłupek. Znów Trzeci półsłupek. Znów wbijamy się pod, zahaczamy nitkę, przeciągamy, nawinięcie. Czwarty. Cały czas pamiętamy, żeby ta nitka nie była, ona musi być trochę naprężona, bo inaczej jej sobie nie nawiniemy, ale staramy się to wszystko robić delikatnie. Rozluźniamy się i palce. Piąty i szósty. Tak, mamy tu w tej pętelce zrobione 6 półsłupków. Tak, i teraz odbędzie się cała magiczność i okaże się, czy udało nam się zrobić nasze magiczne koło. Zdejmuję z palca, bierzemy ten krótszy koniec nitki i ciągniemy. Widzicie? Zaciągnęła nam się ta pętelka, powodując, że nie mamy żadnej dziurki w środku. Tak, mamy okrąg. Pierwszy półsłupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. I to jest zazwyczaj w tym momencie pierwsze okrążenie naszej robótki. W drugim przypadku amigurumi najczęściej robimy po dwa półsłupki koleje w każde z oczek poprzedniego okrążenia, czyli wbijam się w pierwszy półsłupek, robię jeden półsłupek, drugi półsłupek, tak, i kolejny, i tak dalej, ale to już nie jest tematem naszego filmu. Mam nadzieję, że Wam również udało się, jeżeli nie za pierwszą, to za drugą lub trzecią próbą wykonać magiczne koło. Drugi sposób, który chcę Wam dzisiaj pokazać, lubię zdecydowanie mniej, ale być może dla którejś czy któregoś z Was będzie on bardziej skuteczny i łatwiejszy, dlatego też Wam chcę go dzisiaj pokazać. Ustawiamy sobie najpierw palce dwa, wskazujący i środkowy, przybliżę. Łączymy je razem i nitką, tym krótszym końcem nawijamy od góry dwa razy. Przytrzymujemy sobie tutaj kciukiem. Tutaj kładziemy ten dłuższy koniec. O. I ten dłuższy koniec ja sobie zahaczam, przytrzymuję sobie tym małym palcem. Kładę go sobie na palcu serdecznym i przytrzymuję tym małym. Tak to wygląda. I teraz wbijamy się pod te dwie nitki, zahaczając tą drugą i przeciągając ją pod tą pierwszą. To jest pierwszy ruch. Drugi ruch będzie trochę trudniejszy, ponieważ musimy teraz się zahaczyć o tą długą nitkę i przeciągnąć ją tu pod spodem.
I następnie robimy jedno oczko łańcuszka, jeżeli będziemy dalej wykonywać półsłupki, czyli znów się zahaczamy i przeciągamy, lub dwa oczka łańcuszka, jeżeli będziecie robić półsłupki z narzutem. Teraz zdejmujemy tą pętelkę z palca. Tu sobie przytrzymuję, żeby mi się nic nie spruło, tak? Ściągam. Tu mamy dłuższą nitkę. Ten krótszy koniec nitki ustawiam sobie równolegle do tej nitki tutaj w pętelce. Ta pętelka, jak widzicie, jest większa niż jakbyśmy ją robili na jednym palcu w tym pierwszym sposobie. I teraz wbijamy się pod te dwie nitki, robiąc półsłupek. Wbijamy się tyle razy i robimy tyle półsłupków, ile mamy w danym schemacie. Mam pierwszy półsłupek, jeszcze 5. 2. Tak, uważajcie, żeby nie wbić się tylko pod jedną nitkę, tak, zawsze pod dwie. Pierwsza rzecz, a druga, tak jak przy tym pierwszym sposobie, ważne jest, żeby robić to wszystko luźno, nie zaciskać. 3, 4, 5 i 6. Mamy 6 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak? I teraz ten najważniejszy moment, chwila prawdy. Ciągniemy za tą krótszą nitkę. Patrzcie, nie trzeba wcale mocno ciągnąć, to powinno iść delikatnie. I zaciągnęliśmy nasze magiczne koło. Możemy robić dalej. Tak, tu nam się ono zamyka. Robimy dalej po okręgu najczęściej, wbijając się, traktując to jako nasz pierwszy rząd. I możemy robić drugi, na przykład półsłupki, tak? Po dwa powiedzmy w jedno oczko. To już tak jak dalej jest napisane w schemacie. Dobrze, spróbujemy jeszcze raz. Dwa palce, nitka, krótszy koniec od góry dwa razy, przytrzymujemy kciukiem. Dłuższą nitkę kładziemy sobie na palcu serdecznym i przytrzymujemy ją małym palcem. Następnie wbijamy się pod obie nitki. Tą drugą, dalszą od nas przeciągamy pod pierwszą. Zahaczamy o dłuższą nitkę, przeciągamy i robimy jedno oczko łańcuszka. Przytrzymujemy tutaj, żeby nam się tu nic nie rozwinęło.
Trzymamy równolegle krótszą nitkę do tej nitki naszej pętelki i robimy 6 półsłupków, pamiętając, żeby robić luźno. Nie zaciągać, nie zaciskać. 3, 4, 5 i 6. Zaciągamy. O. Mam nadzieję, że Wam również udało zrobić się magiczne koło, czy też Magic Ring, czy to pierwszym, czy drugim sposobem. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to kliknij proszę łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych moich filmów, to subskrybuj kanał. I tak jak mówiłam na początku, będzie mi bardzo miło i bardzo pomocne będą dla mnie Wasze komentarze pod tym filmem z uwagami na jego temat. Tak, cały czas chciałabym robić kolejne filmy jak najlepiej, uwzględniając Wasze właśnie uwagi. Do zobaczenia.